Dzień dobry, witam Was, moi najmłodsi widzowie, w kolejnych zajęciach z cyklu PCKul na wynos. Nasze wakacyjne zajęcia powoli już będą dobiegać końca, ale jeszcze razem z dzisiejszymi zostały nam trzy lekcje. Dzisiaj, tak jak Wam obiecałam, będziemy tańczyć walca. Jest to walc inspirowany tańcem klasycznym. Poznacie dzisiaj podstawowe rozliczenie oraz podstawowe kroki, które ułożymy w choreografię, czyli w jeden taniec, który razem ze mną zatańczycie. Zapraszam Was serdecznie. Moi drodzy, zanim zaczniemy tańczyć, muszę Wam szybciutko opowiedzieć o tym, jak będziemy rozliczać naszą muzykę, ponieważ będzie to ważne, żebyśmy tańczyli walca, a nie coś innego. Szukałam takiej prostej definicji metrum, ale niestety nie udało mi się znaleźć, więc wydaje mi się, że dla moich najmłodszych tancerzy wystarczy, że powiem tyle, że walca rozliczamy do trzech, czyli zawsze jak będziemy słyszeć muzykę, która jest muzyką w metrum trzy czwarte, będziemy liczyć raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Gdybyście usłyszeli inną muzykę, która ma inne metrum i próbowali liczyć do trzech, to sami poczujecie, że coś tam nie gra, nie działa i że brakuje nam jeszcze czwóreczki, jeszcze czwartego uderzenia lub też czwartej nutki. Także myślę, że wyczujecie to. Ja będę dzisiaj puszczała tylko i wyłącznie muzykę, która będzie walcem, czyli będzie właśnie w rozliczeniu do trzech i wszystkie nasze kroki tak właśnie będziemy liczyć. Czasem będę liczyła w taki sposób. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy. Tak, żeby policzyć Wam dłuższą frazę, natomiast zawsze to będzie dwa, trzy, pam, dwa, trzy, pam, dwa, trzy. Mam nadzieję, że to zrozumiecie, złapiecie i e, szybko ze mną zaczniecie tańczyć i wejdziecie w ten rytm. Także zaczynamy pierwszy krok. Rączki kładziemy na bioderka i na razie tylko i wyłącznie drepczemy w miejscu, zawsze akcentując raz, czyli taki mocniejszy krok robimy.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Duży, mały, mały, duży, mały, mały. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Możemy teraz przejść sobie tymi samymi krokami do przodu i do tyłu. I tak zrobimy. Trzy, cztery i raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy i do tyłu. Dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy. Jeszcze raz. Dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy. Do tyłu. Dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy. To było tak na e, pierwsze wstępne zapoznanie się i rozruszanie. Spróbujmy zrobić to samo już z muzyką. Przygotujcie się, zaczniemy w miejscu. Trzy, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy. Jeszcze w miejscu. Idziemy do przodu. Drobne kroczki. Większy, mniejszy, mniejszy. I do tyłu. Jeszcze raz do przodu. Raz. Tył. I w miejscu. Kolejny kroczek. Na razie dalej będziemy robić z rękami na biodrach. Idziemy od lewej nogi do przodu. Krok w miejscu, w miejscu i od prawej nogi do tyłu. Krok w miejscu, w miejscu. Przód, mały, mały, tył. Mały, mały, raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy. I możecie teraz opadać i wznosić się do góry. Dół, góra, góra, dół. Góra, góra, dół. Góra, góra, dół. Góra, góra. Spróbujmy z muzyką. Trzy, dwa, trzy, cztery, Dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy. Przód, w miejscu, w miejscu, tył, w miejscu, w miejscu. Dodajmy ręce. W górę i w dół. W górę i w dół. Pięknie. Dobrze. Nie wyłączę muzyki, niech ona leci w tle. Spróbujmy zrobić to samo na boki. Bok, w miejscu, w miejscu, bok. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, dwa. I tak samo. Dół, góra, góra, dół. Opadamy i wznosimy się jak fala. Dodajemy ręce. Do przodu, do tyłu. Przód, tył, przód, tył. Teraz spróbujemy sobie połączyć nasze kroki do przodu, do tyłu i na boki w jeden większy krok, czyli będziemy robić przód, tył, lewo, prawo, przód, tył, bok, bok. Zawsze przy tym pierwszym kroku, tym, który jest akcentowany na raz, idziemy niżej i potem przy dwóch kolejnych małych kroczkach jesteśmy wyżej, wyżej. Niżej, wyżej, wyżej. Dół, góra, góra, dół, góra, góra. Przód, tył, bok, bok i ostatni raz z rękami. Tył, bok, bok. Jak mamy przód i tył, patrzymy przed siebie, bródka podniesiona wysoko. Kiedy idziemy do boku, tak kątem oka patrzymy w stronę rąk idących do góry. Spróbujmy z muzyką. Trzy, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy, przód, tył, bok, bok, przód, tył, bok.
Jeszcze dwa razy całość. Przód, tył, bok, bok i ostatni raz przód, tył, bok. Dobrze. Teraz na bazie kroku do przodu i do tyłu zrobimy obrót, robiąc cały czas ten kroczek, delikatnie się odwracamy. Za każdym razem tylko troszeczkę. O. Pamiętajcie o prostych plecach, długiej szyi, wysoko mamy podniesioną brodę. I takim sposobem zrobiłam cały obrót. Cały czas robiąc krok do przodu, do tyłu. Obracam się jednocześnie wokół siebie. Teraz będziemy nasze trójeczki liczyć aż do ośmiu, czyli będziemy mieli, uwaga, raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy, pięć, dwa, trzy, sześć, dwa, trzy, siedem, dwa, trzy, osiem, dwa, trzy. Czyli musicie wydeptać w nóżkach trzy ósemeczki. Co ja mówię? Osiem trójeczek. Tak? Żeby zrobić pełny obrót. Spróbujmy to zrobić z muzyką, ale już łączymy razem z naszym pierwszym krokiem, który powtórzymy dwa razy, czyli dwa razy zrobimy przód, tył, bok, bok, przód, tył, bok, bok i wtedy obrót wokół własnej osi. Lecimy. Przygotujcie się, nóżki razem. Trzy, dwa, trzy, cztery, dwa, przód, tył, bok, bok, jeszcze raz, przód, tył, bok, bok i dookoła. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem i powtarzamy. Przód, tył, bok, bok. Czyli uwaga, moi drodzy, otwieramy w głowie szufladkę i wkładamy tam dwa razy nasz pierwszy krok do przodu, do tyłu, do boku, do boku. Potem wkładamy w szufladkę obroty, licząc do ośmiu. I jeszcze jedną rzecz wkładamy teraz do tej szufladki, nowy krok. Będziemy robić obroty w miejscu na paluszkach.
Dobrze, ale dodam Wam jeszcze tutaj ręce i jedną rzecz. Jeżeli chcecie kręcić ładne obroty, to pamiętajcie, że bardzo ważna jest głowa i patrzenie cały czas w jeden punkt. Ja teraz będę patrzyła w kamerę, czyli na Was i pokażę Wam. Kręcąc, na razie zacznę powoli, kręcąc obroty, głowa jak najdłużej zostaje patrząc w jeden punkt, a potem szybko wystrzela, żeby ten punkt złapać i moje ciało się dokręca. Spróbujcie. Wybierzcie sobie w pokoju jeden punkt, w który cały czas patrzycie. Może to być ekran, może to być cokolwiek innego, na przykład obraz wiszący na ścianie, yy, albo no nie wiem, książka stojąca na półce i konkretnie w to miejsce patrzycie. Zacznijcie ćwiczyć te obroty powoli, tak jak ja. Jeszcze się nie spieszę i pilnuję głowy, żeby została, a potem, żeby jak najszybciej się odwróciła, żeby złapać dokładnie ten sam punkt. I jak już czuję, że to działa, to zaczynam przyspieszać. Spróbujcie sobie. Mam nadzieję, że się udało. Jeżeli czujecie, że Wam się bardzo kręci w głowie, to trzeba po prostu poćwiczyć. Natomiast jeżeli czujecie, że tracicie równowagę, zatrzymajcie się, poczekajcie, aż przestanie się Wam kręcić i spróbujcie jeszcze raz. My nasze obroty teraz w tańcu będziemy robić wysoko na paluszkach i jedną rączkę, lewą, będziecie trzymać z przodu, tak jakbyście przytulali wielkiego misia przed sobą, ale takiego naprawdę ogromnego. Nie taką chudzinkę, tylko wielkiego niedźwiedzia. A druga rączka jest do boku, wysunięta, jakbyście obejmowali od tyłu wielkiego misia i podniesiona do góry, ponieważ ten miś jest bardzo duży. I kręcimy się teraz w tej pozycji. Spróbujmy zrobić wszystko od początku, czyli do przodu, do tyłu, do boku, do boku, przód, tył, bok, bok. Obrót na osiem i potem jak skończymy te obroty, od razu wchodzimy w obroty na paluszkach. Zrobimy cztery takie obroty. Zapraszam, lecimy z muzyką. Przygotowanie. Jeszcze chwilkę. Cztery, trzy, dwa, jeden. Zaczynamy. Przód.
Dwa, trzy, cztery. Jak zauważyliście, po naszych obrotach na paluszkach zaczęłam robić kroki do boku i tak będziemy robić, ale to są troszkę inne kroczki niż poprzednio. Spójrzcie na razie na moje nogi, mam nadzieję, że je widać tu w kamerze. Robię krok do boku, do tyłu i wracam. I to samo na drugą stronę. Bok, tył, wracam, bok, tył, wracam. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy. Spróbujmy jeszcze raz. Trzy, cztery i raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy. Do tego będziemy mieć rączki, które zbierają coś z dołu, zagarniają i podnoszą do góry. Zbieramy, zagarniamy i podnosimy. Spróbujcie. Stańcie naprzeciwko kam- y, ekranu, ja stoję naprzeciwko kamery i prawa rączka w dół, do góry i otwieram. W dół, ręka idzie przede mną, do góry otwieram na bok. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy. Spróbujmy to teraz połączyć z nogami. Idę w lewo, a moja prawa rączka zagarnia. Trzy, cztery i raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy. Jeszcze raz spróbujcie. Trzy, cztery, go. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy. Połączmy to z obrotami. Uwaga. Cztery, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy. I kończymy na prawej nodze z lewą nóżką z tyłu. Kiedy po naszych krokach do boku skończycie w pozycji, robimy, moi drodzy, ukłon. Nóżka, która była z tyłu, wasza lewa nóżka, dotyka od tyłu do prawej. Ukłon, wdech, ukłon na drugą nóżkę i pozycja przygotowawcza.
Tak zakończymy nasz dzisiejszy układ. Zatańczmy go jeszcze raz. Ja już nie będę Wam podpowiadać, nie będę liczyć, po prostu go z Wami zatańczę. Cztery, trzy, dwa, jeden. Mam nadzieję, że poradziliście sobie bezbłędnie z dzisiejszą lekcją, a jeżeli gdzieś napotykacie jakieś trudności, to wróćcie do niej za kilka dni i powtórzcie. Bardzo Wam za dzisiaj dziękuję. Do zobaczenia za tydzień.